Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Damian. Witam w kolejnym filmie na kanale JankesCar. Jestem osobą odpowiedzialną za produkcję materiałów wideo i w tej chwili jadę do naszego zaprzyjaźnionego warsztatu. Będę miał przyjemność nagrać dla Was materiał z samochodu, który właśnie został skończony. JankesCar ściągnął go dla pana Roberta. Jest to Jeep Grand Cherokee w edycji TrailHawk, więc bardzo fajna maszyna. Jedziemy obejrzeć, jak wygląda po wyjeździe z warsztatu, w którym został ten samochód naprawiony, ponieważ przyjechał do nas rozbity. Następnie opowiem troszeczkę szerzej o tym aucie, czyli na przykład co zostało naprawione, co musieliśmy wymienić, czego można się spodziewać po następnych egzemplarzach przykładowego takiego Jeepa, bo być może kiedyś zdecydujesz się właśnie takie auto ściągnąć i będziesz wiedział, ile mniej więcej kosztuje sprowadzenie podobnego egzemplarza z U S A. Uważam, że wyjdzie z tego bardzo treściwy taki materiał, bogaty w pożyteczne informacje i przydatne, kiedy zdecydujesz się takie auto ściągnąć dla siebie do Polski. E, do zobaczenia na miejscu. Okej, udało się bezpiecznie dojechać. Za mną jest warsztat, w którym stoi Jeep, którego ściągnęliśmy dla pana Roberta, także idziemy go obejrzeć. Ależ on jest piękny! O kurde! Piękne czarne lampy z tyłu. Czyste, idealne do odbioru auto. Dobra, słuchajcie, ja idę po kluczyki do chłopaków i za chwilę pokażę wam to auto w środku, na zewnątrz i trochę o nim opowiem, bo jest co mówić. Auto, które mam przyjemność wam przedstawić, to Jeep Grand Cherokee TrailHawk. Rok produkcji tego pojazdu to dwa tysiące siedemnasty. Pod maską znajdziemy silnik o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra V sześć, generujący moc dwustu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Napęd to stałe cztery na cztery i skrzynia biegów automatyczna. Przebieg to sto czterdzieści pięć tysięcy kilometrów. Auto przyjechało do nas z U S A uszkodzone, Natomiast naprawiliśmy je w jednym z naszych zaprzyjaźnionych warsztatów. W samochodzie została wymieniona maska, lewy błotnik, listwa od lewego błotnika, zderzak, wzmocnienie czołowe, lampa przednia lewa, szyba czołowa oraz deska rozdzielcza. W aucie podczas uszkodzenia zostały uruchomione systemy bezpieczeństwa, więc zainstalowaliśmy na nowo poduszkę powietrzną kierowcy, poduszkę powietrzną kolanową oraz kurtynę. Pasy bezpieczeństwa zostały również wymienione i zainstalowane na nowo. Całkowity koszt naprawy mieści się w zakresie od piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych. Cena za podobny egzemplarz jak ten dla pana Roberta mieści się w zakresie od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Do tego oczywiście należy doliczyć koszty naprawy. Jeżeli jesteś zainteresowany sprowadzeniem swojego wymarzonego auta z U S A prosto do Twojego garażu, to chętnie Ci w tym pomożemy. Zapraszam do kontaktu za pośrednictwem naszego Instagrama lub Facebooka, a po więcej istotnych informacji zapraszam na stronę internetową. Na naszej witrynie oraz w opisie tego filmu znajdziesz nasze numery kontaktowe. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji kanału razem z dzwoneczkiem, abyś nie przegapił żadnego z naszych nadchodzących materiałów. Do zobaczenia.